Pułapki sprzedaży bezpośredniej. Jacek Łęski, zapraszam na Alarm. Dzień dobry. Wygrał pan, pani darmowy pobyt w naszym hotelu. Wystarczy przyjść i odebrać bon. Z taką informacją zadzwonili konsultanci do naszych reporterów. Oferta była podejrzana na pierwszy rzut oka, więc wybraliśmy się na spotkanie z ukrytymi kamerami. Jak się okazało, nie tylko nas ktoś chciał nabić w butelkę.
Otrzymaliśmy telefon z żoną. Po odebraniu informacja o możliwości odebrania pakietów pobytowych w hotelu.
Darmowych?
Tak, darmowych całkowicie.
Kiedy Zdzisław Czajko, zwabiony wizją kilkudniowego bezpłatnego wypoczynku w luksusowym hotelu z pakietem spa, udał się po odbiór bonu pobytowego, okazało się, że seniora i jego żonę czeka pokaz produktów.
Bony turystyczne czy te bony pobytowe to nie jest pierwszy haczyk, który wykorzystują firmy organizujące pokazy. Firmy w sprytny sposób to wykorzystują, żeby zwabić ludzi na prezentacji, w tym seniorów.
Się okazało, że nastąpi pewna prezentacja. Przed otrzymaniem tych dokumentów pobytowych nastąpiła prezentacja produktów. Straciliśmy 9900 zł.
Wyposażeni w ukryte kamery udajemy się na jeden z takich pokazów.
Karpacz, Zakopane, Międzyzdroje i Szczecin. To jest wyżywienie macie za darmo.
Spotkanie jest o czym?
To jest ozonatory i tak dalej. Ozonowanie powietrza, tak dokładnie.
No to się przejedźmy, tak gdzieś.
Tylko pytanie, jak jesteście wpisani, bo my też fizycznie nie możemy po prostu was wpuścić.
Przy wejściu na salę jest tak zwana selekcja. Organizatorzy nie chcą ludzi młodych, dlatego je często wypraszają.
Kilkugodzinne show bardzo często kończy się nabyciem produktów, za które seniorzy przepłacają nawet kilkukrotnie.
Powiem szczerze, że byliśmy troszkę oszałomieni formą, jaka tam została przedstawiona. No nie ukrywam, że zostałem w ten sposób jakby wmanewrowany w to, co tam się działo.
Sprawdzamy, czy rzeczywiście otrzymany na pokazie bon pobytowy uprawnia do bezpłatnego urlopu.
Bon jest przeznaczony dla dwóch osób, a koszt pobytu jednej osoby wynosi 120 zł za dobę.
Jest pobyt darmowy, tak? Z tym bonem?
Tak, płaci się 80 zł.
No tak, ale z tego, co tam opowiadał nam konsultant, to nie jest obowiązkowy.
No to źle panu opowiada.
Wy z wyżywienia macie za darmo.
Po kilku dniach dzwonimy ponownie, tym razem już oficjalnie.
Dzień dobry, Daniel Witowski z tej strony program Alarm. Chciałem się zapytać, czy u Państwa realizuje się bon pobytowy?
Tak, realizujemy te bony pobytowe oczywiście.
Bon pobytowy przedstawiany jest jako uprawniający do całkowicie bezpłatnego wypoczynku.
Proszę mi uwierzyć, ja nie wiem, co mówią czy co robią przedstawiciele firmy Eneda.
Ja nie mam żadnego jakby wpływu na to, co ci przedstawiciele tam na tych pokazach mówią, tak?
Ale proszę powiedzieć, czy oni Pani dopłacają faktycznie, czy to na zasadzie takiej...
Nie dopłacają mi nic.
Eneda to niedawno utworzona spółka. To ona rozdaje bony pobytowe i wabi seniorów na pokazy drogich produktów. Otrzymujemy pisemne wyjaśnienia od osoby znajdującej się w zarządzie spółki.
Wobec żadnej ze spółek, w których występowałam w KRS, nie pojawiły się oskarżenia i zarzuty. Nie jest mi znany żaden przypadek, aby przedstawiciel firmy wprowadził konsumenta w błąd we wskazanym zakresie, jak i w jakimkolwiek innym. Wskazane w pytaniu bony nigdy nie uprawniały do bezpłatnego wypoczynku, co wprost i wyraźnie jest wskazane w treści samego bonu wydawanego klientom.
Czy ocenia Pani działalność firmy Eneda, jak i innych firm działających w branży sprzedaży bezpośredniej, w których figurowało Pani nazwisko w KRS, za etyczną?
Zdecydowanie tak. Wszystkie firmy, którymi zarządzałam w segmencie sprzedaży bezpośredniej, mogą poszczycić się rzeszą zadowolonych klientów. Często też takich, którzy po dokonaniu pierwszych zakupów decydowali się na kolejne.
Te same nazwiska, te same adresy, ten sam model działania, sprzedaż bezpośrednia. Kilkanaście bliźniaczych spółek od lat tworzy sieć z Białegostoku. Żywot firm jest krótki, długa jest za to lista zarzutów i skarg konsumentów pod ich adresem.
Sieć z Białegostoku, którą zarządza pani mają taką strategię, że bardzo często zmieniają nazwy tych spółek. Ja myślę, że między innymi dlatego, żeby wprowadzić tych konsumentów w błąd.
Łączy je również to, że są bardzo silne powiązania osobowe występujące między rodzinami czy jakimiś znajomymi, zaprzyjaźnionymi osobami. Wobec części tych spółek musieliśmy umorzyć postępowanie, ponieważ w chwili, kiedy wkraczały organy ścigania czy Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, spółka zamykała swoją działalność gospodarczą lub też przepoczwarzała się w jakąś inną spółkę.
Tu mamy masaż relaksacyjny.
Problemem w przypadku firm zajmujących się sprzedażą bezpośrednią jest ewentualny zwrot zakupionego pod wpływem emocji towaru.
Powiedziano mi, że to był pokaz, nie sprzedaż i nie możemy odstąpić, mimo że na umowie jest wyraźnie napisane, że mamy 14 dni na bezkosztową formę odstąpienia. Nawet zagrożono nam windykatorem.
Ja to zwracam, ja posłałam dzisiaj.
Ale tego nikt nie przyjmie. Naprawdę głupia baba jesteś.
Tak, a ty jesteś mądry. Ty jesteś mądry.
Najpierw chcesz, a potem robisz awantury koledze? Jesteś
Tak.
Pod pretekstem rozmowy biznesowej spotykamy się z człowiekiem, który figurował we władzach kilku spółek z sieci z Białegostoku.
Każdy musiał zarobić jakoś swój pierwszy milion chyba. Ja swój zarobiłem w ten sposób. Sprzedażą bezpośrednią się zajmowałem 8 lat. Garnki, materace i tak dalej, i tak dalej. Spółki są szybko atakowane przez wszelkiego rodzaju kontrole i to jest taki... Tam się coś tworzy i od razu się już tworzy, i od razu się już tworzy, i od razu się już tworzy. Żeby przeskakiwać płynnie ze spółki na spółkę.
Panie Hubercie, karty na stół, przygotowujemy materiał o oszukanych seniorach.
Telewizja Polska, program Alarm swojego.
Czy mogę poprosić o skasowanie nagrania mojej osoby?
Choć na kolejne spółki sieci z Białegostoku nakładane są kary, nic nie wskazuje na to, by praktyki tych podmiotów miały zostać szybko ukrócone.
W mojej ocenie UOKiK nie robi absolutnie nic od 30 lat, żeby ten proceder ukrócić. Co z tego, że jakaś firma dostała 4 miliony, 1 600 000, 3 miliony, jak żadna z tych firm nigdy nie zapłaciła ani złotówki.
Państwo nie posiada na chwilę obecną skutecznych instrumentów, żeby interweniować w tego typu przypadkach?
Nie, nie zgodzę się z tym stwierdzeniem, jeśli to jest przemyślany biznes, polegający na tym, że zamyka się działalność gospodarczą po kilku miesiącach, to wówczas takie osoby powinny być również traktowane jako ci, którzy działają jako organizatorzy grupy przestępczej.
Zdzisław Czajko pieniądze odzyskał dopiero po interwencji fundacji wspierającej seniorów w egzekwowaniu ich praw konsumenckich.
Jakie miałby pan przesłanie do ludzi, którzy dostają informację, że jest do odebrania bon darmowy?
No nie poddawać się, bo nigdy za darmo nic od nikogo nie dostaniemy.
22 50 70 111. Jeśli spotkali się Państwo z podobnym procederem, proszę do nas dzwonić.